Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z Rycerki Górnej. Właśnie jestem na jakiejś trasie rowero-, znaczy rowerowej, na ścieżce ogólnie. Idziemy się troszeczkę przejść, zobaczymy jak e, wyjdzie dźwięk i obraz z nowego telefonu, bo teraz właśnie nagrywam już na Xiaomi. E, z mikrofonem takim wielkim, oczywiście tym, tym włuchaczem, którego miałem wcześniej, więc e, mam nadzieję, że dźwięk będzie też całkiem fajny. E, ale pewnie docelowo i tak będę musiał zmienić mikrofon na krawatówkę, jakąś trochę mniejszą. E, o dobrej jakości oczywiście, bo niestety e, ten mikrofon, który mam obecnie, jest taki bardzo... Jego się montuje bezpośrednio do telefonu i czasami to nie za bardzo działa, nie trzyma się po prostu tak, tak, tak dobrze, jakbym chciał. Natomiast, moi drodzy, chciałbym wam bardzo, bardzo podziękować za osiem tysięcy subskrypcji, które wybiło w sumie wczoraj. Dla mnie to jest... Dla mnie to dzisiaj jest sobo... piątek. Piątek dzisiaj jest. Po Bożym Ciele. Dla was to pewnie będzie jakieś dni kolejne. Zobaczymy, kiedy to zmontuję. I od razu spiesz-, spieszę z wyjaśnieniami poprzedniego vloga, prawdopodobnie tego, którego nagrywaliśmy w Łostówce, jak byliśmy na e, Wielkanocy. Nie wstawię wam, ponieważ e, tam to merytorycznie nie wyglądało zbyt dobrze i nie chciałbym chyba tego tam pakować, żeby... Bo tak mówię, nie, nie podobało mi się to, więc prawdopodobnie to ym, usunę, ale wstawię wam, postaram się wstawić gdzieś może w tym miejscu albo w tamtym miejscu. Zobaczymy, jak mi się uda w trakcie montażu wstawić wam przebitki z tego, z tamtej miejscowości, bo było całkiem fajnie, w sensie fajnie było o tyle, że wypoczęliśmy sobie bardzo fajnie. Udało się troszeczkę odpocząć, natomiast yy, trasy, te, które tam łaziliśmy, to nie były takie trasy konkretne, jak, jakbyśmy chcieli, bo yy, tutaj w Rycerce, jak sobie widzicie, trasa jest szeroka, jest wyznaczona, yy, można sobie spokojnie pochodzić i wiadomo, gdzie trzeba iść, gdzie można iść. Natomiast tam, tam gdzie byliśmy w Łostówce, tam było o tyle problem, że się szło zwykłym polem, nie wiadomo w ogóle czyim polem i nie było jako takich tras wyznaczonych, więc po prostu szliśmy przed siebie i w pewnym momencie po prostu ząg, pole się kończyło, droga się kończyła, trzeba było zawracać, trzeba było szukać jakiegoś, jakiegoś innego obejścia. Tutaj znowu w Rycerce e, Górnej, czyli w Beskidzie Żywieckim, powiem wam, że jest kosmos dla mnie, bo są trasy wyznaczone, są czyste trasy przede wszystkim, e, są mapy, gdzie można sobie właśnie połazić, bardzo fajne, bardzo malownicze miejsce. Mm, więc myślę, że każdemu by się spodobało, każdemu, kto lubi góry oczywiście. Ja nigdy wcześniej za górami nie przepadałem jakoś tam wybitnie, powiem wam szczerze. Zawsze lubiłem jednak sobie, wiecie, poleżeć z tyłkiem, yy, czy w wodzie, czy gdzieś tam na, na plaży może nie, bo ja tak, aż, aż tak na słońcu za bardzo lub, yy, leżeć nie lubię. Natomiast nigdy za bardzo gór też nie, nie przepadałem za górami, natomiast teraz powiem wam, że w górach mamy ciszę, spokój, yy, można spokojnie sobie trochę się yy, zrelaksować, odpocząć sobie, więc Będzie bardziej po prostu w tym momencie wolę góry, połazić sobie troszeczkę na tych fajnych szlakach właśnie. Także mam nadzieję, że w tym roku uda mi się może jakieś szczyty zdobyć jeszcze, może coś tam wam nagrać, jakieś przebitki. Zresztą zobaczycie sobie kilka zdjęć, yy, które też wam wstawię w trakcie montowania vloga. Wstawię wam kilka zdjęć z tego właśnie miejsca. A oczywiście w... mam nadzieję dużo większą zdjęć, dużo więcej zdjęć znajdziecie na moim Instagramie, do którego zapraszam, macie link oczywiście w opisie. Wracając jeszcze, oczywiście dziękuję wam serdecznie za te osiem tysięcy subskrypcji, bo to teraz troszeczkę w wolniejszym tempie, co prawda, ale leci cały czas do przodu. Zbieramy coraz większą rzeszę e, widzów, coraz większą ekipę. Mam nadzieję, że ta grupa będzie się powiększała systematycznie. I oczywiście zapraszam Was e, do zostawienia subskrypcji na kanale. E, powiadomienia znajomych oczywiście, że Skie nadaje, że Skie ma taki fajny kanał, taki z niego fajny chłopak, przystojny oczywiście. E, bo gdy wbijemy dziesięć tysięcy, taki oczywiście był plan na ten rok, więc mam nadzieję, że uda mi się go zrealizować. Może jeszcze w wakacje zobaczymy, co wyjdzie, jak to będzie się rozwijało. Ale przy dziesięciu tysiącach subskrypcji mam dla Was oczywiście, e, organizuję wie, znaczy wielki, moim, moim, moim standardem, <laughs> moimi standardami wielki giveaway, bo nagrody będą na prawie tysiąc złotych. E, mogę Wam zdradzić, że z nagród m, takich typowo rzeczowych to będą na pewno dwa głośniki bluetoothowe, takie wiadomo bezprzewodowe, żeby można było sobie spokojnie gdzieś tam e, muzyki posłuchać. E, niekoniecznie z telefonu, tylko z trochę lepszego brzmienia, z lepszego głośnika. Żadna znana duża wielka marka. E, natomiast głośniki bardzo fajnie brzmią, wodoodporne, e, kurzoodporne, więc na plaży idealna sprawa. E, prawdopodobnie uda mi się ogarnąć jeszcze e, może z cztery, może z sześć kubków z różnych gier albo z różnymi tematami. Zobaczę, jeszcze będę teraz kombinował. Jak tylko wrócimy z rycerki, będę pewnie siadał i e, rzeźbił. Do tego może udałoby mi się zrobić jeszcze z dwa albo cztery wzory koszulek. Natomiast koszulki, e, ja Wam oczywiście na giveaway, jak będę robił giveaway, e, pokażę Wam e, wzory. Ale e, koszulki dopiero będą zamówione, jak ta osoba po prostu skontaktuje się ze mną i poda mi, że tak powiem, rozmiar, bo nie ma sensu tego wiadomo zamawiać w ciemno, żeby na kogoś to nie pasowało. I wiadomo też trochę gier. Teraz patrzyłem na... E, jest kilka fajnych promocji, które chciałbym Wam, na gry oczywiście, które chciałbym Wam, e, dla Was e, fundnąć, więc e, pewnie jakieś G dwa się, na, na G dwa coś fajnego się pojawi. E, prawdopodobnie jakieś e, G T A pięć, bo widziałem, że teraz w mega w ogóle fajnych cenach jest, więc prawdopodobnie też Wam fundnę to. Część e, tego giveawaya ja będę fundował z własnych środków. E, część będzie też pochodziła od donatorów na live'ach, ponieważ teraz na praktycznie każdym live'ie zbieramy, mam ustawiony cel na pięćset złotych, żeby Ten giveaway też był taki z większym rozmachem może, więc liczę na Was. Również każdy, kto chciałby się dołożyć do giveawaya i mieć swój, swój wkład w swoją małą cegiełkę w to, że yy, i oczywiście próbować wygrać ten, ten, ten giveaway, wygrać jakąś tam nagrodę, wiadomo, ode mnie, to yy, ustawiony cel jest na pięćset złotych. Ja ten cel zdubluję. Jeżeli wy, wy uzbieracie pięćset łącznie, ja dołożę drugie pięćset i z tego będziemy, będziemy robić sobie na pewno fajny jakiś giveaway na, mam nadzieję, sporo fajnych e, nagród, które Wam się przydadzą albo które po prostu będą Wam się podobały. A wracając jeszcze do tematu e, live'ów na Facebooku, bo wiele osób się pytało, ostatnio właśnie odbył taki jeden live. W ogóle zdziwiłem się, bo było sporo osób, bo było e, maksymalnie chyba czternaście osób. Średnio około dziesięciu się trzymało, także w ogóle bardzo serdecznie dziękuję, że wpadliście na tego live'a na Facebooku pierwszego. I ta platforma jest, jak to powiedzieć, dziwna, inna po prostu na razie póki co. Też się rozwija. Dla streamera jest to fajne, bo widzimy pod spodem, pod live'em mamy informacje odnośnie jakości live'a, czyli jaka jest rozdzielczość, bitrate, jakość dźwięku oczywiście, w jaki nadajemy, więc to jest fajna opcja. Natomiast y, będę chciał na pewno ten kanał, y, tą, ten, to, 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 tą stronę na Facebooku rozwijać, y, żeby tam było jak najwięcej nas oczywiście. Także jak możecie, wbijajcie na Facebooka, macie link w opisie. Y, Zostawiajcie tam łapkę w górę i e, obserwujcie. Bo tak jak mówiłem wam wcześniej, tak zaznaczam cały czas. Na, na YouTubie oczywiście zostaję. Nie mam zamiaru rezygnować z tego, bo tam rozwijam swój kanał. Tam tworzymy świetną grupę, świetną, e, świetną społeczność. I chcę tam dalej to działać na, na tym, na tym, na tym poziomie. Natomiast Facebook e, to jest coś, co moim zdaniem warto spróbować. Byłbym głupi, gdybym e, odrzucił w ogóle możliwość spróbowania tego, tego streamowania na Facebooku. Tam też trzeba zdobyć sto, sto um, lajków i sto obserwacji, żeby przystąpić do ich programu Level Up. I w związku właśnie z tym, jestem trochę zdyszany już. W związku z tym właśnie programem Level Up, tam wtedy dostaje się inne w ogóle możliwości, bo wtedy można streamować już w Full H D. W tym momencie tylko w H D. Czekajcie, bo strasznie tutaj... O, teraz jest lepiej. Wtedy można streamować w Full H D. A do tego właśnie chciałbym zobaczyć, jak to wygląda, co Facebook oferuje finansowo dla streamerów, którzy są właśnie w tym programie Level Up. I chciałbym wam się właśnie podzielić z wami tymi informacjami, bo wiele właśnie osób pytało się, jak to wygląda, z czym to się je. Na Facebooku też możecie oglądać oczywiście live'y takiego, takiego twórcy, nawet nie posiadając konta. Wystarczy wejść w linki, które przeważnie są w opisach filmów, czy też na, na grupach udostępnione. I nawet nie, posiada, nie posiadając konta, taki live możecie oglądać. Nie możecie pisać na czacie, natomiast oglądać spokojnie możecie. Do czego was oczywiście zachęcam. Ja na pewno będę dawał informacje wam, jak takie live'y będą się pokazywały.
To pewnie każdego razu pojawi się filmik na kanale, taki minutowy dwu, z informacją o tym, że dzisiaj mamy live'a na, na Facebooku. Kto chce, niech wpadnie. A propos jeszcze naszej grupy na Facebooku Smoczy Legion. Smoczy Legion, moi drodzy, oficjalnie przestanie istnieć za chwilkę, jak tylko wrócę z gór, ponieważ e, tworząc kanał na YouTubie i tworząc e, ten profil i grupę na Facebooku, trochę zmaściłem, e, źle doczytałem wszystko i utworzyłem nie to, co powinienem. Teraz właśnie pracuję z, z Pawłem nad tym, żeby stworzyć nową grupę, stworzyć nowe, nowy profil, ten taki profil e, fanpage mniej więcej e, na Facebooku, gdzie będę mógł wtedy faktycznie te live'y robić bez żadnego problemu. Jak wielu z Was pewnie z, z, zobaczyło, w tym momencie na grupie na Facebooku posługuję się własnym prywatnym imieniem, nazwiskiem. Także mam nadzieję, że nie będziecie w żaden sposób tego wykorzystywać, bo, yy, bo, bo to nie ma sensu po prostu, tak? Ja tam do grupy, do swojej, do swojej prywatnego Facebooka, do znajomych oczywiście nie dodaję nikogo, bo to jest moje prywatne konto, z którego została założona grupa i został założony profil ten właśnie fanpage'owy. I tam na, fan, na fanpage'u będziecie mogli zostawić te właśnie lajki i e, obserwacje, natomiast na grupie. Do grupy będziecie mogli dołączyć sobie spokojnie i e, będziemy mogli razem tam się, nie wiem, wymieniać informacjami, myśleć, e, debatować na temat gier różnych, czy rozwoju kanału. Na kanale mamy takie serie jak RimWorld, jak Don't Starve, e, które na pewno będę chciał kontynuować, e, aczkolwiek zmienię troszeczkę formę ich, ponieważ forma w tym momencie pozostanie taka, że te odcinki na kanale będą się pojawiały, ale będą to odcinki, jeszcze przemyślę, albo to będzie normalna godzina, powiedzmy w lato, znaczy w wakacje około jedenastej, jako normalny odcinek na cały dzień, albo jako dodatkowa seria, zobaczymy jeszcze, jak to się wszystko ułoży z czasem, ale te odcinki nie będą trwały po trzydzieści minut, tylko to będą odcinki pewnie około godzinne, albo nawet dłuższe, zobaczymy. Pewnie zapytacie się dlaczego. Powód jest bardzo, bardzo prosty, bardzo łatwy, przyjemny, przynajmniej dla mnie. Widzę po ilości wyświetleń, po długości oglądania przez was tych odcinków, że bardzo wąska grupa ogląda te, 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 te gierki, tę serię z gier. A to są gry, które ja lubię, które chciałbym kontynuować. Mimo że jestem, że jestem bardzo niedoświadczony w tych grach, bo jestem praktycznie nobem, jeżeli chodzi o Don't Starve'a. W RimWorlda grałem troszeczkę więcej, ale też niewiele. Ale właśnie w całej waszej rzeszy tych ośmiu tysięcy osób jest taka wąska grupa, która lubi te gry i chciałaby je oglądać dalej. Więc właśnie dla tych osób będę robił takie odcinki około godzinne, mniej więcej. Nie mogę wam powiedzieć dokładnie, bo zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Natomiast nie chcę tych, nie chcę tych serii porzucać, ponieważ dla mnie to jest bardzo fajna seria, bardzo fajne gry i chciałbym je dalej kontynuować. Więc mam nadzieję, że taki układ będzie wam pasował. I jeszcze, nie wiem, czy zauważyliście, ale na kanale teraz odcinki mają Jedną miniaturkę. Staram się do każdej serii przygotować jedną miniaturkę, która będzie towarzyszyła przez całą serię. Przez każdy odcinek będzie taka sama miniaturka. Wiem, że wielu z Was się oburzy. Czemu jesteś leniwy w ogóle i tak dalej. Poniekąd tak, poniekąd macie rację, jestem leniwy. E, aczkolwiek przeglądając różne kanały na YouTubie, e, bo ja sam oglądam często, bardzo często oglądam, że tak powiem, filmy na YouTubie, e, filmy gamingowe i nie tylko, są też różne, każde inne, e, wiele innych, które oglądam, natomiast e, zauważyłem, że dużo bardziej podoba mi się ten system, e, ten widok kanału, gdzie mamy spójną miniaturkę do, do całej serii. Ona się może, powiedzmy, różnić tylko numerkiem przy filmie, czy to będzie pierwszy, drugi, trzeci, czy czwarty z rzędu i tak dalej. Ale bardzo pasuje mi właśnie ta forma, gdzie mamy spójną miniaturkę do całej serii, bo wiem, gdzie ta seria się zaczyna, albo które odcinki są z danej serii. Nie muszę patrzeć po tytułach, tylko wiem, że to jest miniaturka powiedzmy od G T A, miniaturka od Don't Starve'a, od RimWorlda i tak chciałbym właśnie to też robić u siebie na kanale. Więc od już tam chwilki czasu staram się właśnie tą, te miniaturki właśnie tak w, w jakiś sposób ujednolicić, bo mi się to po prostu bardziej podoba. Mam nadzieję, że Wam też, na pewno yy, dla nowych osób na kanale, których przybywa, yy, będzie to bardziej czytelne. Bo wchodząc na kanał on widzi, że powiedzmy, nie wiem, Skie nagrywa G T A i ma odcinki z G T A z daną miniaturką z G T A właśnie. Albo właśnie wpada ktoś na przykład na RimWorlda i widzi, że o, patrzcie, zobacz, nagrał RimWorlda, godzinny odcinek, spoko, oglądam, siadam. I tak właśnie chciałbym, żeby ten kanał w tym momencie wyglądał, więc delikatne zmiany na tym kanale, na tym polu się pojawią.